Hej, witam Was w drugim dniu. W dniu, w którym będziemy mogli już coś ogarnąć konkretnego. Jakiś pierwszy szałas, może jakieś miejsce, gdzie będziemy mieszkać. Pozbieramy te logsy. Fajnie by było ogarnąć jakiś skałę, z której byśmy mogli... Co to? Walk to rabbit hole. Byśmy mogli jakieś złoto zebrać, bo bowiem złoto jest nam potrzebne do machiny nauki, w której będziemy mogli odkrywać o wiele, wiele więcej. O, tak jak widzę, tutaj znalazłem to. Także spoko. Kopiemy, mam nadzieję, że wypadnie mi to złoto. Jest i złoto. Możemy też zrobić Science Machine. Spoko całkiem. Jak już tu już jesteśmy, może być jeszcze jakieś... O, są jeszcze następne. Także jest dobrze. Jest dobrze. Zbieramy sobie tutaj te złoto. Myślę, że wrócimy do domku. Tutaj nic nie ma konkretnego, a możemy... Alchemy Machine. No dobra, na razie no to się nie przyda. Wrócimy do tego naszego początkowego miejsca, czyli tam, gdzie był campfire. Z tego co wiem, campfire się nie opłaca. O Jezu, co to było? Campfire się nie opłaca robić, bo chyba nie można ich później odnawiać. I chyba nie znajdziemy tutaj tego, co wcześniej. No trudno, to się postaramy się tutaj osiedlić wokół królików, bo króliki chyba nie są źle na nas nastawione. Wręcz przeciwnie, uciekają od nas. Postawimy tutaj tą Science Machine. Jak widzicie, odblokowały nam się full crafting.
Także jest spoko. High wall. O. Możemy trochę jakiś zrobić, odgrodzić się od innych. Spoko całkiem. Tylko nie wiem, jak będziemy mogli zdobywać te właśnie high wall, czyli grass, bo no trochę to, no nie wiem, grass suit. No właśnie. Tego grassa nie mamy. Podejdźmy sobie jeszcze tutaj. Jest. Dobra. Left line. Boards, cutstone, rope. Możemy zrobić linę. A do czego nam by była lina potrzebna? Lina do woodwall. Jakiejś porządniejszej. Magic. Co jest? Kurde, już jest noc. Ja pierniczę. Dobra, to zjedz to. Jak bicą mamy pochodnie. Sobie może zrobimy jeszcze ten high wall, ale nie mamy tych. No to kipsko, kipsko, panie. Co by można tu jeszcze zrobić? Papirus. No to tam z dupy nam nie jest potrzebne. Co jest, kurwa? O, fuck it. Co za ten papała? Ja pierniczę. Zostaw. <laughs> LOL. Zostawcie mnie. Ja pierdzielę. I chuj. O co chodzi? Co ja wam zrobiłem, pieruna? I gówno nic nie zrobię. I zginę. Nie. Okej. Nie. Jeszcze mnie nie zostawiły. Co może gdzieś ucieknijmy. Ucieknijmy. Gdzieś jestem trochę od nich szybszy. O! No i właśnie jak to widzicie, ciężko jest tutaj jakieś przeżycie, bo zaraz nas będą atakować, a to jest niemiłe. Ale dobra, jakoś uciekliśmy od tego ataku. Mam nadzieję, że jeszcze w nocy nas tu nie napadną. Później wrócimy do tamtego naszego domku. Także będzie dobrze.
No, ogarnęliśmy jakiś ogólny crafting w tym odcinku, także jest spoko. Chcę coś tam... A to kruki. O, nawet jesteśmy w tym swoim... Pamiętam, że gówno jest dosyć ważne, bo gówno później się nam przydaje do jakiejś... O fuck. Ja się chujowo osiedliłem. Dobra. Z tego, że będzie tu zaraz noc, to ja może wezmę naszego torcza. Będę żył. O właśnie. O tym mówiłem. Light. Czy ja mogę zapalić się? Jaka bieda, co ja zrobiłem? Ja pierdzielę. <laughs> Light. Myślałem, że light to chodzi o to, że włożyć tam pochodnie by było całkiem spoko. A teraz spaliłem moją ścianę, czyli to, co stworzyłem w tym. Ale mam jakiś proszek, prochy, nie wiem. Musiałbym jakieś spolszczenie pobrać do tego. Myślę, że następnym razem zrobiłem wood wall. No kurwa! Tępe chujem jest tam. Jeśli jest ciemno, to chociaż mnie nie widzą. No, trzeba będzie ogarnąć jakiś wood wall w następnym odcinku, bo będzie to całkiem przydatne do obrony. Myślę, że przed wood walla i kurde bolek, kończy mi się pochodnia, campfire, nie! Kurde, no dobra. Będzie trzeba ogarnąć woodwalla, bo będzie to lepszym jednak chyba rozwiązaniem. Woodwallu, o, saving. No dobra, to ja tutaj zakończę ten odcinek. Odcinki właśnie się będą tak pojawiać, że no, chyba jeden dzień i dwa takie odcinki dziennie. Myślę, że to jest całkiem spoko. Jeśli chcecie tą dalszą część tej serii, subskrybujcie, lajkujcie na więcej. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.